Boxdel jest strasznie bajkopisarzem, strasznym.
<laughs> No i tu się, zwykle się mówi, źle się zestarzało, ale kurwa, biorąc pod uwagę ilość afer, jakie mam za swoje wypowiedzi, to trzeba być kurwa kretynem, żeby mówić, że jestem populistą.
Tego samego nie można powiedzieć o Martirenti, której drama to chyba drugie i.
O Jezu, ja widziałem, że ona ostatnio znowu jakąś piosenkę śpiewa. Kurwa mać, przyka- Dobra, ja to przeżyłem, to wy też musicie.
Mam same pozytywne odczucia.
E, Polubiłem cię.
Robisz fajną atmosferę.
Rozbawiłeś mnie fest, jesteś giga śmiesznym ziomkiem.
Wydaje mi się, że z tobą najlepiej się rozmawiało. O, <laughs> a wy mówicie, że się nie wypowiadałem w tym programie. Bardzo dobrze dobrane ujęcie dla wszystkich hejterów.
Kasia albowiem na przestrzeni swojego udziału wielokrotnie od jury dostawała poradę, żeby reagować mniej.
Ale to musi być pojebane. Idziesz do programu, gdzie szukają minionków, które mają skakać, klaskać i wszystko robić pod kamerę i dostajesz sygnał rób tego mniej, bo jesteś cringe'owy.
Darek założył Patronite'a, na którym chętni widzowie mogą wspomóc go finansowo. Oczywiście nie jest nigdzie powiedziane, że materiałów będzie więcej.
Nie no kurwa, jak założył Patronite'a i w finale nie będzie chociaż filmu w miesiącu, to nagrywa materiał o skamach. Dobra, zobaczymy ten materiał. Z kanału Simeon. Uwielbiani kontra znienawidzeni youtuberzy. W ogóle Simeon był na zlocie zgrzytowników ostatnim. Także taka ciekawostka. Jeszcze zdjęcie potem było, pamiętam. Więc zobaczymy, co to, co tutaj się wydarzy. O, siema, witam.
Na YouTubie jest wiele postaci, które są powszechnie szanowane oraz takie, które są słusznie lub też nie znienawidzone.
No to nie będzie trochę tak, że ci uwielbiani to będą tacy grzeczni ludzie w stylu właśnie takiego sci-fana, jakiś content popularno-naukowy, zakładając, że nie mówi... Chociaż <laughs> chciałem powiedzieć, zakładając, że nie mówił o szczepionkach, ale myślę, że tak sumarycznie i tak większość osób Dawida Myśliwca i tak pozytywnie postrzega. A ludzie, którzy tam są wokół aferek, zadymek, będą negatywnie? Nie będzie tak trochę? A, no i content podróżniczy. Tak, okej, jeszcze content podróżniczy, czyli taki patec, coś, to też ci ludzie raczej mają luz.
Pierwszym z nich jest Patecki, a dla O G, czyli twórca, który swoją pierwszą popularność zdobył za sprawą kanału Wszystko Vlog, który od dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku prowadził ze swoim przyjacielem Bodziem.
O, <laughs> by the way.
Duet zdobył serca widzów swoim często głupkowatym, ale naprawdę zabawnym stylem bycia i prowadzeniem.
Dobra, tego to ja kojarzę z, z tego, Arnolda.
Ja muszę docenić.
Pik kontentu.
Patec dzięki znajomości z Trąbą zaczął pojawiać się w domu ekipy oraz na materiałach Friza, a niedługo później oficjalnie dołączył do projektu.
Oho, patec siedział ponad godzinę w ciszy. Piekło A D H D-owca.
Już tutaj można byłoby powiedzieć, że był jednym z najbardziej pozytywnych i lubianych twórców.
No był, no ale właśnie to jego doświadczenie, które miał, że sobie samodzielnie działał, przełożyło się potem raz na to, że w projekcie się dobrze czuł, a trzy, jak się projekt skończył, to też sobie poradził, no. Ale widać też ewolucję, no bo zachował ten humorek, ale widać, że dojrzał też jako człowiek i no w finale przy tym kontencie podróżniczym zajebiście się go ogląda. Nie wiem, znacie kogoś, kto nie lubi Pateca? Ja nikogo nie kojarzę, kto, nie wiem, jakaś osoba, ja bym powiedział, no Patec to koks, a ktoś powie, nie, nie lubię. Nigdy nie znam takiej osoby. Ja nie lubię, o kurwa, ale jesteś oryginalny. Mm. No pytałeś, kto nie lubi? No dobra, ale dlaczego na przykład? Ale dajcie jakiś argument czemu. Dlaczego można nie lubić Pateca? Bo co? Nie, no ale tego nie oglądasz, to może być ci obojętny, a ja mówię o tym, że nie lubisz, czyli masz negatywne, negatywne emocje do tej postaci. Bo zazdroszczę? A, czyli klasyczny ból dupy. No ma to sens, tak. Ty go nie lubisz, bo nie odpisałeś mu na wiadomość. Nie, czemu? Nie no, do zgrzytu go zapraszaliśmy, tylko no musimy się dograć.
Jednak prawdziwy przełom wydarzył się rok później, kiedy to Kuba wrzucił swój pierwszy film podróżniczy. Patecki wskoczył na zupełnie inny poziom. Zresztą zobaczcie sami.
No nie, ten materiał z tego przeciskania. Ale to była powalona seria z tym Mount Everestem. Ja pierdolę, za każdym razem jak sobie to przypominam. Serio, to normalnie jeden z najlepszych materiałów, jaki w ogóle na, na YouTube oglądam. Tak byłem wkręcony, jak w zajebisty film. A teraz nagrywa filmik o mermaidingu. No ja czekam, aż nagra o tych ziomkach, co uważają, że są kotem albo psem. Iron Man, znak większości Everest, ale nie jestem obiektywny, bo jestem triatlonistą. Nie, no ta seria z Everestem była powalona. Wie, znaczy już nawet nie mówię o tej dramaturgii, że tam ludzie zginęli i tak dalej, no bo to jak swoją drogą, ale, ale te wszystkie ujęcia, cały wysiłek. Niesamowita była ta seria.
Świetnie pokazuje, jak bardzo ewoluował jako twórca, ale także jako człowiek. Tego samego natomiast nie można powiedzieć o kolejnym bohaterze naszego odcinka, czyli
Oho, to to? A, ale jak gwiazd.
Boxdel to twórca, którego chyba nie trzeba przedstawiać. W okolicach dwa tysiące czternastego roku Michał założył
<laughs> dziesięć szybkich faktów, Gimper.
kanał, na którym głównym kontentem były wszelkiego rodzaju ciekawostki. Z czasem działo się naprawdę wiele. Komentary, aferkowe live'y, komentowanie streamów, założenie Fame M M A, Masno, miliony projektów, Goats i finalnie Pandora.
I znowu Fame. Boxdel był bardzo lubiany w dwa tysiące szesnastym, ale to u każdego jest tak, wiesz, że masz okres, kiedy ludzie cię kochają, potem, wiesz, zawsze jest jakiś element tego, że zawiodą się na tobie, bo mają jakieś wyobrażenia na twój temat, zaczynają cię nie lubić, potem mija trochę czasu, zaczynają za tobą tęsknić. Zresztą tak samo na przykład było, ostatnio widziałem sporo postów y, przy okazji y, tam Gargamela, że ludzie doskonale wiedzą, dlaczego on zniknął z internetu, ale było, ale tęsknię za dwóch typów podcast, ale bym posłuchał, posłuchał dwóch typów podcast. O, kiedyś to było, może jeszcze wrócą, nie? To się tak wszystko kręci takim kołem, że, że po prostu trzeba się trochę z tym pogodzić, że czasem jesteś na tej górce, ludzie cię uwielbiają, noszą na rękach, a czasem będą cię jebać, I niezależnie jak bardzo byś się o to tam nie starał, to, to zawsze będą te gorsze i lepsze okresy i tyle. No tak to działa, no. Ciekawe, czy ja będę kiedyś lubiany? A już miałem taki pik, jak ludzie mnie lubili. Jak nagrywałem te materiały o skamach, to człowieku, ja to mogłem tam w samozachwyt popaść. Czy odpalałem jakiegoś streama u losowego twórcy, to mnie propsował. Wchodziłem na wykop i mnie propsowali. Nawet na tym jebanym Twitterze mnie propsowali. W wiadomościach jacyś influencerzy się zgłaszali, jakieś krosy chcieli wszyscy, że mnie tam, że jestem zajebisty. Tylko no ja się dystansowałem do tego wszystkiego, nie? Nawet wspomniany Boxdel na aferkach opowiadał, że Revo też koks, więc yy, no tak było, no. Tylko że jakoś tak zawsze się dystansowałem od tego. Ale to nie jest przechwalanie, to jest stwierdzenie takiego faktu, nie? Że i, i dla różnych ludzi, którzy wchodzą w tę branżę albo odniosą gdzieś sukces, że warto tak, wiesz, zrobić krok wstecz i się zastanowić, bo to jest taki moment, kiedy też, wiesz, jesteś gdzieś tam na fali i wszyscy ludzie chcą się do ciebie podłączyć, żeby trochę, trochę tego kurwa uszczknąć, nie? No i trzeba się po prostu zastanowić, z kim chcesz działać i tak dalej i nie wpaść w taki zachwyt, że ludzie, których oglądałeś tam w internecie, nagle sami do ciebie piszą i chcą jakieś projekty z tobą realizować. Żeby, wiesz, nie ulec tej iluzji tego, no, tylko być sobą w tym wszystkim.
Ale to nie tak, że przed Pandorą Boxdel był uwielbiany, bo już wtedy miał sporo antyfanów i sam często sobie nie pomagał. Michał też już od dawna był znany z zaczynania wielu projektów i porzucania ich niedługo później.
Boxdel jest strasznie bajkopisarzem, strasznym.
<laughs> No i tu się, zwykle się mówi, źle się zestarzało, ale... Revo kiedyś krystaliczny wizerunek, szanowany, lubiany w necie, Revo teraz mizogin, krętacz, populista. Nie, ja się nad tym zastanawiałem i wiecie jak to jest? To jest inaczej. Ja zawsze byłem tą samą osobą, tak jeżeli chodzi o bazowe rzeczy, tylko wcześniej było tak, że ludzie nic o mnie nie wiedzieli. I teraz co to oznacza? Bo ktoś powiedział, no i? No i chodzi o to, że ludzie jak nie znają jakiejś osoby, widzą wycinek jej życia, to dopisują sobie całą resztę obrazu. Jakie ma poglądy, nie wiem, jak się zachowuje, jak się zwraca do innych ludzi i tak dalej. I to też nie jest tak, że to jest jeden spójny obraz. Każda osoba albo jakaś tam grupa społeczna dopisuje, dopisuje sobie inny obrazek. No i wszyscy żyją w tym przekonaniu, że taka na pewno jest ta osoba, no i ją uwielbiają, kochają i śledzą ten mały wycinek, który wstawia, związany z kontentem, który tworzy. Natomiast potem, w momencie, w którym jakoś się otwierasz, zaczynasz pokazywać, jaką jesteś osobą, tak, nie wiem, bardziej prywatnie, jakie masz poglądy, czy coś takiego, w tej sferze, której wcześniej nie dotykałeś, no to jest duża szansa, że te kolejne grupy w, jakiś, w jakimś stopniu będą rozczarowane, no bo miały inny obraz twojej osoby, nie? I stwierdzą, e, myślałem, że jesteś inny. No więc wystawiasz się na to z jednej strony, ale z drugiej strony otwierasz też sobie furtkę do tego, żeby rzeczywiście zrobić jakiś tam filtr i selekcję tego, żeby zostali z tobą ludzie, którzy lubią cię takim, jakim jesteś, a nie takim, jak sobie ciebie wyobrażają. I ja na przykład uznałem, że to jest zajebista wartość i stwierdziłem, że idę tą furtką, mimo że mogłem się bawić w ten cały wizerunek robota, który, który po prostu gdzieś tam tworzy content, wszystko analizuje, bla, bla, bla. Więc to jest ta różnica, no. Dla mnie Revo jest na takim samym poziomie co Paris Platynow, normalny chłopak z osiedla. Normalny Chłop. Otóż to, tylko zakola większe? W sumie nie wiem, czy... Nie wiem, kto ma większe zakola w sumie. O, Jolanta napisała tak na YouTubie, żeby nie było, bo zaraz ci z Twitcha będą. Gdzie taki komentarz? Ja cię lubię, Revo, bo z charakteru przypominasz mi mojego brata. O, widzicie? Normalny chłopak z Konstancina. No a co to? A co to? W sensie czemu podkreśliłeś, że z Konstancina? To co to? Tam ludzi nie ma, czy jak? Zatem, gdzie są... Ktoś napisał, że jestem odklejony. Daj mi przykład mojego odklejenia, kurwa. Bo to jest taki ogólnik w stylu jesteś głupi. No a daj przykład, że jesteś populistą. Kurwa, to jest najgłupszy zarzut w moim kierunku, to, że jestem populistą. Kurwa, biorąc pod uwagę ilość afer, jakie mam za swoje wypowiedzi, to trzeba być kurwa kretynem, żeby mówić, że jestem populistą. Naprawdę, to trzeba być pierdolniętym albo mnie nie oglądać, no. Tyle razy, co ja się z ludźmi kłócę, albo mnie jebią w komentarzach za moje poglądy, to gdzie ja kurwa jestem populistą? To ja nie wiem, to zgrzytu chyba trzeba nie odpalać.
W porównaniu do Boxdela kolejny twórca to przy nim prawdziwy świętoszek, a w normalnych okolicznościach raczej nigdy bym tak nie powiedział.
Wróci... O.
Willy Extreme to prawdziwy ewenement na skalę polskiego YouTube'a i twórca, który swoją popularność powoli zaczął zdobywać już szesnaście lat temu.
Ile on ma lat? O, kiedyś tak uważałem, ale jak się dłużej posłucha, to nie jesteś, fakt. Dziękuję, dobranoc.
W karierze Williego miały miejsce trzy przełomy, a pierwszy z nich wydarzył się w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku, kiedy to w trzydziestym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z G T A cztery Iwona na stałe zniknęła z materiału.
Ja się trochę dowiem o nim, bo ludzie często, znaczy co jakiś czas są takie fale, że ludzie mówią zaproście go do zgrzytu. Zdarzają się takie fale nagle, jak mówimy o kogo zaprosić, oni o zaproście go. Ciekawe to jest. On nagrywa jakieś materiały z G T A, przynajmniej ja najczęściej widziałem. Nie wiem, czy on coś jeszcze robi.
Drugim, dużo większym przełomem były trailery i premiera G T A pięć. Cała seria Tajemnice i Ciekawostki z tytułowej piątki na ten moment wygenerowała łącznie niemal siedemdziesiąt milionów wyświetleń, co średnio daje nam wynik osiemset dwadzieścia tysięcy na każdy odcinek.
Ja pierdolę. On złotem sra chyba.
Ciekawostki ciekawostkami, ale o własnych dzieciach także zapominać nie można, tak więc, jako że mamy styczeń, to szczęśliwego nowego roku, synu.
I, cy i cyk, demonetyzacja.
Największy przełom miał miejsce jednak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy to Willy po trzech latach naprawdę małej aktywności zaczął wrzucać dużo więcej filmów, a seria z Google Maps rozkręciła się na dobre, do dziś będąc główną serią na kanale.
Ty, ale on dalej jakie wyświetlenia kręci.
Wilhelm od zawsze był szczery i mówił, że robi YouTube'a z czystej zajawki.
No, z, z czystej zajawki do pieniędzy. <laughs>
Można go chyba nawet nazwać takim Taco Hemingwayem polskiego YouTube'a, bo za każdym razem jak wrzuca film po x miesiącach, to i tak robi kilkaset tysięcy wyświetleń.
Ej, to ma to sens, bo ktoś napisał, że takie fale są dlatego, że to ilekroć wypuści film. Ha, no ma to sens.
I chyba właśnie ta szczerość z dodatkiem jego czarnego humoru i luzu w prowadzeniu odcinków spowodowała, że nigdy nie miał dramy, nie był bohaterem żadnej kontrowersji, a zawsze był tym gościem, którego filmy ogląda się niesamowicie przyjemnie. Tego samego nie można powiedzieć o Martirenti, której drama to chyba drugie
O Jezu, ja widziałem, że ona ostatnio znowu jakąś piosenkę śpiewa. Kurwa mać, przyka- Dobra, ja to przeżyłem, to wy też musicie.
Jak się zastanawiacie, czemu ludzie jej nienawidzą. <laughs>
Marta swoją popularność zdobyła głównie na TikToku, aczkolwiek na większe wody wypłynęła w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy to wystąpiła w programie Fame czy Shame, a dwa miesiące później zawalczyła z Martą Linkiewicz na Fame M M A siedem.
Boże, ja nawet tego nie pamiętam. Bez kitu one walczyły. Kiedy to było?
Widzowie zazwyczaj niezbyt przychylnie na nich patrzą, bo nie lubią, jak ktoś jest popularny, bo, bo już jest popularny, nie? A dodając do tego reklamowanie skamu, dramę
O, pamiętam zaśnik. I z zegarkami chyba coś było.
z ex, kontrowersyjny występ w Love Never Lies i po prostu bycie irytującą, finalnie dostajemy książkowy przykład typowej, nielubianej influencerki.
No dobra, ale coś musiało być, że jednak ją lubią ludzie. W sensie, że jak podkreślimy tylko te rzeczy, że ją tam cisną, no to okej, ale ona nie jest tak totalnie znienawidzona, tylko, no nie wiem, no musi robić jakiś inny content, że ludzie ją oglądają. Bo to nie jest tak, że ona tylko leci na tym hejcie. Ona dobrze tym, powiedzmy, zarządza, no, że poddymi, ale i się bawi trochę, ale kurwa, musi coś robić, że ktoś ją ogląda, tak pomijając te afery.
Ale absolutnie chujowy nie jest Zbychu, czyli zwycięzca
Ale pod algorytm wzięty Zbychu, proszę bardzo, jaka przekminka.
programu.
A ja widziałem już na Twitterze, że już wkurza, że już Zbychu ludzi wkurza, ale to pojedyncze posty były, chociaż miały po dwa trzy tysiące lajków, że o, że tam już trochę woda sodowa, o, że już tam zapewnie się czuje, a coś tam już kurwa narzekali. Ta, na Twitterze widziałem, no. Tak, bo już z Kubą Jurkiem się nie trzymasz, tak? O, to też był argument, tak, że już, że no na tych, na tym castingu to tak z tym Kubą zajebiście, a teraz widać, że z tym drugim jakimś ziomkiem się lepiej trzyma i Kuba jest w odstawce, coś tam, coś tam.
Sam zresztą oglądałem cały program i jestem absolutnym fanem Zbyszka i nie dziwię się, że dosłownie każdy gość specjalny, który się pojawiał w odcinkach, mówił mu same dobre rzeczy.
Aha. Dobra, kurwa, poczekaj, to musimy to sprawdzić. Dobra, weryfikujemy w takim razie, wejdziemy w odcinek pod fazą i zobaczymy komentarze. Zobaczmy w takim razie. Kuba mega dużo fajnej energii, wyszedł z cienia Zbycha i to jeszcze jak. Czyli na razie tylko na Twitterze się coś pojawia.
Mam same pozytywne odczucia.
E, polubiłem cię.
Robisz fajną atmosferę.
Rozbawiłeś mnie fest, jesteś giga śmiesznym ziomkiem.
Wydaje mi się, że z tobą najlepiej się rozmawiało. O, <laughs> a wy mówicie, że się nie wypowiadałem w tym programie. Bardzo dobrze dobrane ujęcie dla wszystkich hejterów.
Tworzy wraz z innymi uczestnikami kanał Faza. I w odcinkach, które pojawiły się do tej pory, zdecydowanie widać więcej luzu, ale i tak w trakcie oglądania czasem można się poczuć, jakby się oglądało jakieś Gen Z. Aczkolwiek dajmy im oraz Zbyszkowi czas i zobaczymy, jak to się rozwinie, bo
Nie no, rozwinęło się w zmianę płci, kurwa.
szczególnie w nim widać wielki potencjał. Tego samego widzowie jednak nie zauważyli w Kasi, czyli innej uczestniczce Twoje pięć minut, bo powiedzieć, że jest ona niezbyt lubiana, to jak nic nie powiedzieć.
Nie no, Gimper jej zwycięstwa życzył, o co ci chodzi.
Kasia została przejechana walcem hejtu przez widownię.
<laughs>
I nie przesadzam, bo dosłownie przed chwilą robiłem screeny i tak dalej, przeglądałem jej TikToka, żeby wam pokazać, jak to wygląda i sami zresztą widzicie, że to jest wręcz nie.
Nie, to był, to był taki festiwal tych komentarzy. O kurwa, pamiętam, że tam od szmat wyzywali, <laughs> kurwa, no.
Ale dlaczego piszą takie rzeczy, no to już wam tłumaczę.
Hania w Gen Z też była najbardziej hejtowana, a teraz co? No ale nie wiem, czy historia Kasi będzie taka sama.
Po pierwsze, zdaje się ona być bardzo wrażliwą osobą, więc na przestrzeni odcinków płakała naprawdę wiele razy. Mam wrażenie, że w większości, w których była. I będę tego bronił, bo samo to nie jest złe ani dziwne, bo jednak taki program to masa emocji i stresu dla uczestników.
No dobra, ale czy to nie jest też trochę wskazówka, że ten program cię wtedy przerasta? Wiadomo, że można mieć gorszy dzień, wiadomo, że coś, ale no jak w każdej sytuacji masz taki przerost emocjonalny, no to może...
Widzowie uważają, że cała ta otoczka wrażliwej i empatycznej dziewczyny to maska, a sama Kasia ma zdawać się bardzo fałszywa. Ja osobiście uważam, że to mocno naciągane i nie miałem takich spostrzeżeń co do niej w trakcie oglądania, ale z następną rzeczą się zgadzam, czyli bycie po prostu irytującą. Kasia albowiem na przestrzeni swojego udziału wielokrotnie od jury dostawała poradę, żeby reagować mniej, bo jej zachowanie wydawało się.
Ale to musi być pojebane. Idziesz do programu, gdzie szukają minionków, które mają skakać, klaskać i wszystko robić pod kamerę i dostajesz sygnał, rób tego mniej, bo jesteś cringe'owy. Kurwa, to już naprawdę, to musi być taki level tego chyba. Taki level musi być. To już tak trzeba odpierdalać, żeby ci <laughs> mówili weź mniej, że trzeba się postarać przecież.
Pamiętacie Wow Mega Patrycji Mołczanow? To pomnóżcie sobie to razy
<laughs> No dobra, to chociaż memiczne się stało, a ona była taka wkurwająco przesadna.
milion.
Wydaje mi się, że dzisiaj na zadaniu nam poszło super. Nie mogę jeść, nie mogę spać! Jak do tego doszło?
I ja nie wątpię, że jest ona bardzo energiczną osobą i kamera ją tym bardziej nakręca, ale problem w tym, że ani trochę nie potrafi tego wyważyć i często wychodzi z tego coś irytującego, cringe'owego, a czasem, jak widzieliście przed
Ale właśnie o to chodzi, że czasami ludzie robią cringe'owe rzeczy, ale one są takie, że chcesz więcej tego cringe. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Że to albo nie wiem, zakryjesz oczy, ale się uśmiechniesz. A u niej było tak, że cię to odpycha, kurwa, że masz dość, że mówisz, nie, dobra, sorry, wyłączam to. I, i to jest jakby problem w tym.
Prawdziwe apogeum tych przesadzonych emocji miało miejsce w odcinku z Oj Wojtkiem.
Proszę księdza, czy ksiądz ma może sutannę pożyczyć, żeby się, żebym założyła na siebie?
Kurwa, trochę szacunku? No ale to wiesz, to tak samo jak policję zaczepiali na rynku i fujarę zawracali. Policjanci mówią, że ej, ale my tu przeprowadzamy interwencję, a oni, no ale panie policjancie, to w odcinku z Wojewódzkim było akurat.
Jednak prawdziwym gwoździem do trumny Kasi była końcówka tego samego odcinka. Wyszło tak, że to akurat ona dostała immunitet, którym mogła uchronić siebie lub kogoś innego przed odpadnięciem tego lub następnego dnia. Kasia stwierdziła więc, że trzeba walczyć o własną dupę, jako że nie była zagrożona, to zachowała kartę na kolejny dzień. Niestety jednak los, albo friz, <laughs> tak chciał, że
<laughs> <laughs> Los o imieniu Friz.
Odpadła Crazy Oliwka, czyli jedna z ulubienic widzów, a następnego dnia nikt, więc immunitet przepadł.
Oj. Totalny przypadek, że tak się wydarzyło.
Każdego można nie lubić, to jest jakby normalne, szczególnie w internecie, ale nie idźmy w skrajności. No chyba że te dobre, bo skrajnie pozytywnie postrzegany jest Sci Fun, czyli twórca, i chyba nie przesadzę jak to powiem, który jest najbardziej szanowany na polskim YouTubie.
Mocne słowa. Znacie kogoś, kto nie lubi Sajfana? Teraz <laughs> zapytam.
Prowadzi on kanał naukowy, który jest wyjątkowy na skalę naszej rodzimej tuby, bo filmy na nim są naprawdę przystępne i przyjemne do oglądania.
Płaskoziemcy? A no tak, dobra, jest jedna grupa.
Imponujące jest, że Darek na sto pięćdziesiąt sześć filmów wygenerował dwieście czterdzieści dwa miliony odsłon, czyli średnio półtorej miliona na odcinek. Sajfana
Oho, pan Tabelka lubi statystyki.
najbardziej kojarzyć możecie z dwóch rzeczy. Pierwsza to, że jest bratem Adbustera i kiedyś nawet razem prowadzili kanał urbexowy Tube Riders, ale druga, ta ciekawsza, to seria z poważnej analizy płaskiej ziemi, w której w humorystyczny sposób i logicznymi argumentami masakruje płaskoziemców.
I to też się kręciło.
Jest to seria kultowa i widać to idealnie po wynikach, bo wszystkie części mają ponad albo prawie sześć milionów wyświetleń, a dodatkowo widzowie regularnie do niej wracają, bo każdy odcinek w ciągu ostatniego roku ma po około pół miliona odsłon więcej.
No, temat jak najbardziej aktualny, nie ma co się oszukiwać. Przychodzą kolejni ludzie, którzy pomyśleli, a co jeżeli Ziemia jest płaska, bo trafili na jakiegoś zajebistego TikToka, który przedstawia masę dowodów.
Kanał Sajfana ma jednak jeden minus, a jest nim mała częstotliwość pojawiania się odcinków, ale jest to jak najbardziej zrozumiałe, bo jednak do zrobienia tak genialnego kontentu jak na przykład analiza Titana jest potrzebny czas i to dużo czasu.
O.
Jest jednak promyk nadziei, że filmy będą chociaż odrobinkę częściej, ponieważ Darek założył Patronite'a, na którym chętni widzowie mogą wspomóc go finansowo. Oczywiście nie jest nigdzie powiedziane, że materiałów będzie więcej.
Nie no, kurwa, jak założył Patronite'a i w finale nie będzie chociaż filmu w miesiącu, to nagrywa materiał o skamach, pierdolę to.
Jego założenie jest idealnym pokazem tego, jak bardzo widzowie doceniają jego twórczość, ponieważ w zaledwie tydzień ma on już ponad tysiąc patronów z łączną kwotą pięćdziesięciu czterech.
Witam. Ty, ale w sumie jakby tak trochę ten prześmiewczo nagrać taki materiał, kurwa, na Sajfana. <laughs> Nie wiem, czasami mam takie głupie pomysły, żebym nagrywał takie, albo nie wiem, jakieś newsy w krzywym zwierciadle, kurwa, takie totalne głupoty pierdolić. Nie wiem, czasami mam coś, jakieś alterego bym se założył na takie rzeczy. Ludzie cię zjedzą? A wiesz, ile zarobię na tym, że mnie zjedzą?
Jednak pięćdziesięciu czterech tysięcy na Patronite prawdopodobnie nie zebrałaby Wersow, ponieważ cały internet zjechałby ją, że zarabia
O, Wersow w tej kategorii? O proszę.
kupę
Over, bo od tyłu to Revo.
No i dobrze kombinujesz. Ale Uber jest takie za poważne, chociaż może w sumie jako, no nie wiem.
Dodałem ją do tego zestawienia, ponieważ ma dramę na Twitterze jakieś siedem razy w tygodniu i często są to afery tak koperkowe, że ja, będąc szczerym, w pewnym momencie już przestałem nadążać.
Ja mam do was pytanie, czy uważacie, że Wersow jest złą osobą? W sensie tak abstrahując od tych wszystkich afer, tak nie wiem, jakbyście umieli ocenić jako człowieka, to uważacie, że tak macie taką czutkę, że ona jest złą osobą? Nie, głupiutka jest. Złą nie, tylko głupią. No właśnie, bo ja czasami mam coś takiego, że jak dzieją się afery wokół jakiejś osoby, to jakby z jednej strony wiadomo, mam takie coś, że oceniam ten temat, który się dzieje, jakie wątki, jakie słowa padły, jakie są informacje, ale czasami też tak się zastanawiam, czy ja uważam, że ta osoba jest zła, albo że nie wiem, z góry bym przypisywał tej osobie złe intencje, kurde. Tak się zastanawiam czasami nad tym, nie? Bo ostatnio ktoś też przyszedł i mówił, że... Nie pamiętam, co to były jakieś zwro... Nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, ale to był jakiś taki zwrot, że Rock niby coś powiedział takiego, co powszechnie byśmy uznali za złe. Nie pamiętam, do czego to dotyczyło. I z jednej strony była moja taka reakcja i komentarz do tego, że no, że no lubię Rocka, nie? I, i, i w związku z tym może to jakoś tam wpływać na moją opinię, ale z drugiej strony też zaraz wziąłem to przez ten pryzmat, że uważam, że Rock jest dobrą osobą, w związku z czym raczej nie zakładałbym, że chciał tym kogoś skrzywdzić, nie wiem, zrobić coś złego i tak dalej, tylko staram się bardziej patrzeć przez taki pryzmat, że nie wiem, może się jakoś niefortunnie wyraził, może coś, no nie wiem, wiecie, o co mi chodzi, że nie przypisuję mu z góry złych intencji. Nie jest głupia, ale zbyt wrażliwa i stara się każdemu przypodobać, bo boi się być negatywnie postrzegana. Ciekawa definicja Wersow.
Zarzutami często kierowanymi do niej jest między innymi promowanie konsumpcjonizmu, ciągłe podążanie za modą, czy po prostu bycie odklejoną, czego przykładem miał być lot samolotem do fryzjera.
<laughs> Zazdroszczę.
Oprócz tego, że jako największa polska influencerka i tak będzie miała sporo hejterów, tak sama sobie robi pod górkę, bardzo często wypowiadając się nieprecyzyjnie i w emocjach, jak w przypadku ostatniej afery z usuniętym TikTokiem. Mimo to jednak uważam, że w wielu aspektach ludzie bardzo przesadzają, przyczepiając się do niej, bo kupiła jakąś papierową choinkę, maszynę do popcornu, której nie używa, czy za to, że wstawiła na story zdjęcie jedzenia z dopiskiem kcal. Z drugiej strony nie dziwne, że ludzie już dowalają się do wszystkiego, kiedy Weronika regularnie daje powody, żeby za nią nie przepadać.
To, co ona robi, miałoby zajebisty sens do podbijania zainteresowania jej osobą, gdyby ona to robiła celowo albo nie przejmowała się tym, co się dzieje. To byłby zajebisty motyw na prowadzenie kariery, przypominanie o sobie przez jakąś tam delikatną kontrowersję, która tak naprawdę nie wpłynie na twoje ogólne postrzeganie, ale jest w stanie o tobie przypomnieć. Albo, że nie wiem, odpierdalasz jakąś taką akcję, zanim ci płyta wyjdzie czy coś tam i wtedy jeszcze więcej osób się o tym dowie. Więc to by było git, tylko że ona nie umie w ten sposób. Tylko że ona w ten sposób nie umie tym zarządzać, przejmuje się, no i w finale próbuje w jakiś pokraczny sposób z tego wybrnąć, przez co jest jeszcze gorzej, no i wychodzi na taką małą, mało, pew-, mało pewną siebie, mało charyzmatyczną w tym wszystkim. Ale gdyby to dobrze zarządzać, bardzo by jej to pomogło, nie? Tak jak Friz mówił, że jak tam się dzieje, to kręcić tym tematem, no bo tak naprawdę co to jest za afera z jakąś tam choinką, że sobie wzięła z papieru. No tak jak się człowiek zastanowi chwilę, to co to za afera, nie? Jakby to miało negatywnie na nią wpłynąć? To można zajebiście rozegrać, ale ona jest zbyt słodka, żeby rozjebać hejterów. To nie jest kwestia słodkości, tylko kwestia obaw, lęków, nie? No tak, ale ona odpuszcza od razu. No właśnie, no. Bo wiesz, wiadomo, są takie tematy, gdzie pewnie jej by się nie opłacało tego mielić. <laughs> Nie chcę tego mielić, stary, ale są takie tematy, gdzie naprawdę mogłaby to rozegrać i jeszcze sobie nakręcić na tym e, jakieś liczby. Wrażliwość nie oddaje w influencerstwie? Nie no, może oddawać, tylko trzeba tym mądrze zarządzać. To, to jest raczej problem. E, Nie uważam, że ogólnie to jest jakaś wada, ale, ale trzeba tym mądrze zarządzać.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Ona chce mieć nieskazitelny wizerunek? Może tak, ale ja uważam, że to ten motyw to już dawno runął i to przy aferze z Wardęgą, nie? To jakby jeżeli Wersow chciała być wtedy jakimś diamentem bez żadnej ryski, no to tam potężna blizna została i to już nigdy tego nie cofnie moim zdaniem wizerunkowo. Po tej aferze, przy tym jaki miała rozmiar ta afera, ile to trwało, więc moim zdaniem tę myśl to trzeba było sobie kompletnie odrzucić, no. No nic, ale ogólnie ciekawy materiał. Można było sobie gdzieś tam podyskutować o jakichś osobach, coś tam sobie o kimś przypomnieć, a ja się i o tym Willy Extreme coś dowiedziałem, bo tak to gdzieś trafiałem po prostu na jego materiały, jakieś komentarze na Twitterze, a nawet nie wiedziałem do końca, kto to jest, nawet nie wiedziałem, jak on wygląda, więc sobie mogłem uzupełnić. Także zostawiamy łapeczkę, dziękujemy za materiał.